Kawę czy herbatę? Kawę?
Tam jest wolne.
O! Ślicznie.
Ojej.
No i zasłaniam ci, przepraszam.
Uważaj, żeby nie wylał.
Kubuś.
Siądź sobie tu na...
Tu chodź, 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 chodź na kolana.
Na podłogę. Tak, usiądź sobie na podłogę.
A to ja nie będę. A to?
Szanować. Dzieciństwo, ktoś kiedyś powiedział, że dzieciństwo trwa dotąd, dopóki są przy nas dziadkowie. I mam, no, ja już nie mam swoich dziadków tutaj na ziemi, ale cały czas do wieku dorosłego ich miałam i bardzo z tego powodu byłam szczęśliwa. I my wszyscy jesteśmy też bardzo szczęśliwi, że was mamy. Więc na samym początku, jako dar miłości do was, chcielibyśmy się za was serdecznie pomodlić i to przedstawienie jako taki prezent dla was, żebyście wiedzieli, że o was myślimy i cały czas wspominamy i bardzo, bardzo was kochamy. O siłę, o Boże błogosławieństwo dla was wszystkich, drodzy dziadkowie.
Jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Teraz zapraszam do naszego lasu, lasu, w którym spotkało się parę bajek. I w tym lesie właśnie mają pewne przeżycia, pewne miłe, fajne, mniej fajne spotkania i przygody.
Szukam brata. Jejku, gdzie jest mój brat Jasio? Poszliśmy razem do lasu na spacer i natrafiliśmy na chatkę z piernika. Drzewa były polane białą czekoladą, dach był zrobiony z żelkowych dachówek, a w kominie zamiast dymu unosiła się wata cukrowa. Mniam! Okna miały zasłonki utkane z galaretki. Ja ociągałam Jaśka, by nic nie zjadł, lecz on się uparł.
Ktoś coś mówił o jedzeniu, ale ja jestem głodny. W sumie to ja zawsze jestem głodny. Wczoraj byłem, dzisiaj jestem. Oj, oj, aż mi w brzuszku burczy. A któż to tak wyje jak wilk do księżyca?
To ja, Małgośka, szukam mojego brata Jasia.
Jak można zgubić brata? Nie zadawaj takich trudnych pytań, bo człowiek prawie w depresję wpada. No dobrze, dobrze, nie płacz już. Ja miałam 8 braci i 2 siostry. Ojej, też się zgubiłem już po moich urodzinach. Ojoj.
Witajcie kochani, szukam moich kolegów krasnoludków, a się gdzieś przede mną pochowali. Mieliśmy przemówić przebudowę naszego domku, bo jest jakby to rzec, trochę przykrótki. Już mnie głowa boli, gdyż wciąż uderzam się w sufit. No ale wy to się strasznie zamartwiacie. Bo Pipi ma depresję, a ja jestem taki smutny. Niech mnie ktoś przytuli. Nie smućcie się, kochani, mój los wcale nie jest weselszy. Tatuś ożenił się ze straszną kobietą, która kazała mnie zabić leśniczemu, ale ten miał dobre serduszko i puścił mnie żywą w las. Przygarnęły mnie takie małe chłopaczki, które ciągle śpiewają, że
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho.
Ej, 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 ej.
Strasznie fałszują, a ja nudzę się straszliwie, nie mam co robić. Chcecie gryza?
Ja dziękuję, z tej rozpaczy nie mam siły nic jeść. Jaki ja jestem biedny.
Nie, to nie, zjem sama.
Wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie. A tej co się stało?
Jestem samotny, smutny i na dodatek taki głodny. Chyba muszę iść kupić nowe baterie. Może wypróbuję to nowe, Duracell. Pa!
Zdecydowanie mam za dużo pracy. Tylko na chwilę poleciałem po zakupy do Lidla, a zła macocha zdążyła poczęstować tę śliczną zatrutym jabłkiem.
Dobrze, że nie ugryzłam tego jabłka.
Nie daję rady wszystkim w tym lesie. No i ta musiała tak daleko zasnąć od domu. Jak ją teraz ten książę znajdzie? Oj, przydałby mi się jakiś urlop. A ty, Małgośka, przykryj te królewne, bo nam się jeszcze przeziębi.
No dobra, ja lecę. Muszę poszukać krasnoludków, by ją gdzieś przetransportowali.
Ała, czemu mnie ugryzłaś, ty straszna bestio? Tylko nie bestia, jestem królikiem, wielce samotnym, ale wciąż pełnym werwy i godności. I wybacz, księżniczko, jestem taki głodny, że pomyliłem twoją nóżkę z marchewką. Jesteś marchewką, a ty ząbki masz, króliczku, noga mi napuchła, a przeprosiny przyjmuję, a tej co się stało? Tak na dobrą sprawę to ja też nic nie wiem, ugryzła jabłko i... Ups, chyba króliczka spotkał ten sam los.
Oj nie, biedaczku, ty mój kochany, ale ty masz apetyt. Co my teraz zrobimy? Gdzie jest Robin Hood i żołnierze? Przydałaby się ich pomoc.
Czy ktoś nas wzywał? A co tu się znów dzieje, gdy ostatnio tu byliśmy, spała tylko ona, teraz jest ich dwoje.
O rany, muszę skontaktować się z szefową. Witam, witam, przepraszam, że przeszkadzam, ale w lesie mamy niezłe zamieszanie. Okej, zaraz będę.
Co ja teraz zrobię? Mój kolega w porze zasnął.
Przepraszam, nie chciałam. Co, gdzie, jak? W którym kościele dzwoni? Oj, miałam taki piękny sen. Śniło mi się, że zasnęłam na bardzo długo i nie mogłam się obudzić. Wówczas przybył książę, prawie tak piękny jak Brad Pitt, i pocałował mnie i ożenił się ze mną. Mówię ci, urodziłam 20 bąbli, a najlepszy był ten apitek. Najlepszy łobuz.
Nie mów tyle, nasza księżniczko, gardło cię będzie boleć.
Ej, to ty nie powinnaś jeszcze spać, żeby mógł znaleźć cię ten twój ukochany książę i obudzić się pocałunkiem?
No to już na pewno zostaniesz starą panną. Tego bym nie chciała usłyszeć od księżniczki.
Dzień dobry, moi mili. A co za bałagan tutaj mamy?
Ja tam nie wiem. Cały czas spałam.
Czemu już nie śpisz? Czy był tu książę?
Nie, Kopciuszek mnie obudził.
Teraz ja. To do mnie, hurra! To SMS od Jasia. Złapała go Baba Jaga. Chciała go zjeść, ale Jaś był ostatnio na diecie cud. Więc postanowiła, że jest za chudy i go wypuściła. Muszę już lecieć, zaopiekujcie się króliczkiem. I dajcie mi znać, gdy wróci do żywych. Wiewiórko, masz mój numer na komórkę?
Oj, Kopciuszku, czy nie powinnaś być teraz na balu?
Nie mogę iść tak ubrana, a moje siostry nie pożyczą mi żadnej sukienki.
Wykombinuj coś, niech Kopciuszek będzie piękny.
Się robi, szefie.
Dzięki, dzięki! Ale bajerancko wyglądam. Muszę się spieszyć, wiem, mam czas tylko do północy. Karetki nie potrzebuję. Zatem złapię taksówkę. Taksi, pa!
Nawet ja chcę mieć taką sukienkę.
Dobra robota!
Hej, ziomki, nie uwierzycie, co mnie dziś spotkało. Najpierw wilk zjadł babcię kapturka, a potem mnie gonił. Na szczęście uratował nas leśniczy, miły człowiek.
To na pewno ten sam, co mi życie darował.
Możliwe.
Już nie mów tyle, księżniczko, odczaruj go, bo dość mnie tu zostanie, a szkoda szarańska.
No dobrze, dobrze, odsuńcie się. Wstawaj, wstawaj.
Ale jestem wyspany, ale jeszcze bardziej głodny.
Słuchajcie mnie, ale dzień, mówię wam, a teraz sobie idę i jakiś but na drodze leży. Ale tylko jeden, szkoda, ładny, chociaż nie czerwony.
To pantofelek Kopciuszka. Motylku, fruń szybciutko, zanieś im ten bucik, bo nieszczęście jakie będzie.
Bip, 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 bip.
Tak złapałaś ją? Wszystko gra? Oj, to dobrze. Wracaj tu zaraz, kolejna afera, królewna znów zasnęła, trzeba poszukać księcia.
Nie ma spokoju w tym lesie, oj nie ma! Boli, mamo.
Już nie boli.
Zabawki porozrzucam, moja mama złości się, a gdy nie chce ich pozbierać, wtedy już jest bardzo źle. Ale babcia mi pomoże poukładać klocki w mig. Za to wszystko, droga babciu, chcę ci podziękować dziś. Wszystkie dzieci dobrze wiedzą i się bardzo cieszą tym, że do babci i do dziadka zawsze można iść jak dym. Bo dziadkowie oraz babcie, choć uwierzyć trudno w to, kochają swe wnuczęta, tak jak mało kto. Gdy zabawka się zepsuje, tata mało czasu ma. Dziadek sam ją zreperuje, naprawioną wnet mi da. I zabierze mnie na spacer, gdy jest ładny, ciepły dzień. Za to wszystko, drogi dziadku, chcę ci podziękować dziś. Wszystkie dzieci dobrze wiedzą i się bardzo cieszą tym, że do babci i do dziadka można iść jak dym. Bo dziadkowie oraz babcie, choć uwierzyć trudno w to, kochają swe wnuczęta, tak jak mało kto.
Jakże chciałbym dziś, o babciu droga, w radości zmienić wszystkie troski twoje. Szczerą modlitwą wyprosić u Boga słodką nagrodę za twój trud i znoje. Wszystkie smutki w szczęście ci zamienić i w ten dzień słonkiem opromienić. I na twe usta poprowadzić uśmiechy, byś doczekała ze swych wnucząt pociechy. Niech twój anioł opiekun twój z nieba wybłaga wszystko, czego ci droga babciu potrzeba.
Drogi dziadziu, dziadziu miły, cóż ci twoje wnuczę powie? Niech ci Pan Bóg siły mnoży, niech ci dobre daje zdrowie.
Razem z dziadkiem na spacerze rozmawiamy sobie szczerze. Mam do niego zaufanie, bardzo cenię jego zdanie. Dziadek moim przyjacielem, razem mamy przygód wiele. Z nim spacery, z nim rozmowa lub przejażdżka rowerowa. Dziadek moim przyjacielem, razem mamy przygód wiele. Z nim spacery, z nim rozmowa lub przejażdżka rowerowa.
Ty, dziadku, dla gromadki wnuków kochających jesteś podporą, przykładem i siłą. Życzymy Ci dzisiaj, aby szczęścia słońce zawsze z radością dla Ciebie, dziadziusiu, świeciło.
Żyj nam, babciu, lat ze 200, boś najlepsza w całym mieście. My za bardzo rozrabiamy, pod twe skrzydła uciekamy. Ty nas zawsze wytłumaczysz, wszystkie błędy nam wybaczysz, bądź więc zdrowa, uśmiechnięta, tego życzą ci wnuczęta.
Babcia to nasz skarb, bardzo wiele wart, dużo daje nam z nią spędzony czas. Dziś serdecznie pozdrawiamy babcię, czyli mamy, mamy, niech jej zdrowie dopisuje, każdy tego chce. Dziś serdecznie pozdrawiamy babcię, czyli mamy, mamy, niech jej zdrowie dopisuje, babciu kocham cię. Bardzo wiele wart, dużo daje nam z nią spędzony czas. Dziś serdecznie pozdrawiamy babcię, czyli Mamy, niech jej zdrowie dopisuje, babciu, kocham cię. Dziś serdecznie pozdrawiamy babcię, czyli mamę, mamy, niech jej zdrowie dopisuje, babciu, kocham cię.
We horen een historie al van een jonge smid die verbrandt op zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog, de mijne, was ik nog het geweld op mijn aanbel. Ik was van alle kleden, ik ga naar het Franse zwier, wil mij tot een trouw begeven, nooit een schone vrouw gezien. Was ik nog, de mijne, was ik nog het geweld op mijn aanbel. Het is de schoonste van de vrouwen, maar dat was er zo'n serpent. Nooit kan zij er bakjes houden, nooit is zij het welcontent. Was ik nog, de mijne, was ik nog het geweld op mijn aanbel. Nooit mag ik een pintje drinken, nooit mag ik eens vrolijk zijn. Nooit kan ik iemand schenken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog, de mijne, was ik nog het geweld op mijn aanbel.
Van alle trouwen werd ik naar de Zweden aan. Het zal mij in de hoekje houden en de cellen uit gevaar. Was ik nog, nog met mij aan, was ik nog met geweld op mijn aanbed. Was ik nog, nog met mij aan, was ik nog met geweld
Zatańczyć?
Dla naszych babci i dziadków 100 lat! Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez serce Maryi. Niech miłość i pokój w sercu waszym gości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie braknie, niech nigdy nie braknie ludzkiej życzliwości.
Brawo, dziękujemy.
Teraz mamy zagadkę na koniec. Czy któryś z dziadków wie, jaki taniec dzieci tańczyły? Dziadki, dziadki, dziadki.
Irlandzki.
Nie irlandzki. Belgijski. Belgijski, tak. Brawo dla osoby, która zgadła. Wierzcie mi, że wychodził im super, naprawdę, ale po prostu troszeczkę mamy mało miejsca, <laughs> ale naprawdę pięknie tak.
Daj mi tą kamerę, no. Czy nagrywasz?
Dziękuję. Jaki śliczny kwiatuszek, widzisz? Dziękuję. <laughs>